Mogę dwa, dobra? Tak. To chcemy udostępnić.
I tak pięć milionów widzów, że ty.
Dobra, gramy w coś. W co gramy?
Czekaj, bo chcę, żeby mi internet się łączył.
Ja bym zagrała może w...
Jak, to, jak ktoś dołączy, to mi powiedz, bo chcę wiedzieć, bo chcę też hejka powiedzieć. Czy coś.
Okej, gramy w obby, ale jesteś pająkiem, dobra. Hejka, kochani, jest nas całe zero. Bardzo wam za to dziękuję.
<laughs> Zawsze ogólnie jestem yy, na wideo, dlatego nie możecie mnie widzieć wirtualnie.
Kochani,
Mogę słyszeć.
kochani, dziękuję, że mnie wspieracie. Każdy, każdy like i każdy sub.
Dobra, czekaj, ja wejdę na, na tego live'a.
Kochani, bardzo dziękuję i jest nas całe zero i dla mnie, dla mnie to jest po prostu...
Jak, jak się my nazywaliśmy?
Yy, Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jak się nazywaliśmy?
Nazywamy się yy, Póki Podłoga Adres. Ogółem jestem pająkiem,
O.
więc yy, kochani, dobrze.
Czekaj, cicho, wycisz się na chwilę i coś mów. Ja.
Hejka, kochani, yy, udostępniam wam ekran, tak. I gramy sobie dzisiaj w Robloxa z moją besties. Jest, nazywa się ona Marysia i gramy dzisiaj w obby, ale z pająkiem.
Cześć!
Dołączaj. Myślę, że na TikToku więcej byśmy się wybili, bo takie randomowe.
Albo na Instagramie. No nie, dwie osoby oglądają, cześć!
Cześć, kochani. Nie, no Marysia, nie oszukuj mnie.
Dobrze.
Hejka, co tam u ciebie?
Yy, gramy dzisiaj z moją besties, to jest moja besties Wojtek Gola osiemdziesiąt trzy i nie, nie zatrzymano jej w więzieniu. Chodź, Marysia, idziemy.
Ej, bo czekaj, bo mnie wywaliło z Robloxa. Ej, kochani, co sobie porabiacie? Możecie pisać na czacie, kochani. Yy, my teraz sobie gramy... Oj. My teraz sobie gramy...
Kochani, i są dwie osoby. Cześć, kochani. Ej, gramy sobie w Roblox. Oj, oj, co zepsułam? Gramy sobie w Roblox, więc w każdej chwili możecie dołączyć. Pozdrawiamy.
To napiszcie na czacie, czy chcecie z nami grać i jak będziecie chcieli, to się dodamy.
E, gramy sobie z moją besties w oby, ale z trzymajołkiem. Tak. Przeszliśmy już piętnaście metrów i mamy pierwszy checkpoint.
Oj, kurczaczki.
Ale umarliśmy. I co tu się stało? My musimy chyba... Tam jest część do chwytania, naciśnij plus, przytrzymaj, aby przesunąć.
Yy, mamy dziesięć tych wyświetleń.
Serio?
No.
Nie, mam dwa i jedno polubienie. Ty polubiłaś, Marysia?
Dwa polubienia, hejka.
Jedno polubienie i dwa, dwie osoby.
Nie, dwa polubienia.
Nie. To sprawdzałam teraz.
Dwa polubienia, bo to widzę.
Ja to widzę. Ej, jak ona to robi? Aha, to trzeba przytrzymać. To na górze zielone. A, o.
Yy, na wieczornie czy na komentarzu, żeby mogli pisać?
Kochani, nie wiem, kto mnie... Ej, o, wyszła.
Nie, nie wyszło, jest dalej.
Nie, bo ty jesteś na tym.
Nie, nie wyszłam.
No właśnie, ty jesteś jedyna.
A jak mam... Dobra, może ktoś dołączy. Ale mamy dwa polubienia za to.
Nie no, jedno jest.
Nadia, widzę, że mamy dwa.
Czego nie widzisz? Jedna łapka w górę. Jedna.
Ej, ale ja widzę, że mamy dwa.
Hmm. Co, kochani? Ja wam tu może puszczę. Oj, przepraszam.
Ja to było ogólnie pięć minut i nie wiem, możesz, ja nie wiem, czy są włączone komentarze.
Ale kochani, dołączcie. Masia, czemu mi nie powiedziałaś, że już jesteś tak daleko? Nie, no ja w to nie gram, Marysiu. Oj, no. To jest za trudne na mój umysł.
Kochani, możecie pisać, są dwie osoby, możecie pisać, co e, chcielibyście, żebyśmy zagrali.
Mogę, są dwie osoby. Cześć. Jezu, przepraszam. Będziemy sobie grali dzisiaj w Robloxa i możecie pisać.
Ja mam do ciebie jedno pytanie, czy masz włączone komentarze, żeby mogli pisać?
Yy, zatrzymać udostępnianie. Yy, druga osóbka, proszę zostań i sprawdzę, czy
Za chwilę przyjdziemy.
zarządzanie.
Ty wiesz, że to zostanie na naszym tym?
Nie. Yy, swój kanał, przełącz konto. Hmm.
Dobra, za chwilę przyjdziemy, za kilka minutek, za dwie minutki będziemy.
Cicho, nie. Sprawdzam, jak to mogę komentarze dać. Rozwij menu, zarządzanie. Mm, kochana osóbko, jeśli chciałabyś z nami zagrać.
Mamy jedną osobkę.
No. Dobra, może nie mówmy kochana osóbko, bo to tak skręca.
Tapujemy, tapujemy, kochani. Udostępniamy, udostępniam.
Co gramy?
Możemy zagrać. W... No, Nadia chce, żebyś mu komentarze włączyła.
A w jajka gramy? Jajko.
No, możemy.
Kochani. Y...
Jak przyjdzie jakaś osoba, to mówimy jej nasze ten.
Ale jak? Nie ma takiego czegoś tutaj, żeby dodać komentarze czy coś. Kochani, y, jeśli dołączycie, my z kilka my będziemy sprawdzać.
E, nasza nazwa, moja nazwa i mojej koleżanki. Moja nazwa to jest Boruwa, w sobotę idziemy na, do planetarium, idziesz też? <laughs> Czekaj, bo ja przeczytałam to. Yes. E, kochani, czy jak będziecie chcieli naszą nazwę, to serdecznie mówcie, wam powiem.
Teraz dołączamy do gry jajko.
Ogółem gramy sobie w jajeczko. Maja bez lewego jaja. Tak. I, i pierw mogę ja być jajkiem, a ty możesz być pierw człowiekiem. A później się zamieniamy, co rundę ktoś przegra po prostu. Zbije mnie. Dobrze, teraz jest moja przyjaciółka Marysia i ja jestem tym fajnym jajeczkiem. Ona sobie tak fajnie skacze, jak widzicie. I jeśli,
Ta gra jest trochę ciężka.
jeśli chcecie z nami zagrać, w opisie macie nazwę i możecie mnie albo Marysię dodać, moją przyjaciółkę. I, i musisz tak prosto dać, bo ja wypadnę z tego. O. Oj. I, i e, mam na razie jednego, ale okej, to jest do nadrobienia, kochani. Ja wierzę w waszą miłość.
Dawid, nie mów tak co chwilę, bo sprawdzasz, jakie są ci.
Houdini, I come and go. Jordani, Bambi. Ej, a ty to widzisz? Ile osób to ogląda?
Tak, nie, nie sprawdzaj co chwilę, to jest wkurzające.
Marysia, my to, Marysia, my to przeszłyśmy. To weźmy mów, jak ktoś dołączy. Marysia, my to przeszliśmy.
Oj, przepraszamy bardzo, ale my jesteśmy słabe w takiej gry.
My jesteśmy tępe, jak to znaczy. No chodź. I come and go. Oh.
Ale chociaż mamy dwa polubienia.
So delicious. To jest lewe jajko od Majki. Bo Maja jest bez...
Tak.
Kochani, co tu się stało? Tego nikt nie wie. Ale niestety teraz Macia będzie mnie pilnować. Ja się tego boję strasznie, ponieważ...
Wojtek Gola, nie Marysia. To jest taki łączny. Osoby, które lubią grać w Robloxa i, i chcą z nami pograć, to zapraszam, jest w opisie nasza nazwa.
Tak, tak. Good, good.
Oczywiście nie tylko w to będziemy grać, też w inne gry, na przykład takie jak Murder Mystery.
All...
Co się stało? No, yy, transmisja gra trwa już jedenaście minut, dwanaście i oglądają tylko jedna osoba, dlatego mega.
Chodź, Marysia.
Mamy dwa polubienia, dlatego bardzo dziękujemy osobom, które są na live, tylko, czyli tylko na...
Trzeba nowy filmik zrobić.
No raj.
Ale możemy... Chciałam powiedzieć coś o Robloxie, Robloxie, ale przecież to jest o Robloxie tej historyjki, że powiedzmy top ileś tam gier. A pisali coś ci na tym TikToku?
Ym, nie patrzyłam na te konta, ale wiem, że są na tym koncie part dwa. Konto na TikToku jak nazywa?
Nie dawaj, please, Marysia, ja wiem, że to kusi.
Ale co?
Tego part dwa, ja wiem, że diabeł kusi. Czerwoną bielizną, o, przepraszam.
Ale nie, jak się nazywa nasze konto na TikToku, żeby...
Nie wiem, ale przecież ty masz swoje konto, więc... No co ty?
Yy, transmisja trwa już trzynaście minut. Bawi, diabeł kusi.
Jezu, jak ma rozświetlane.
Co? Ej, sprawdź, czy mi widać. Widać jak noży.
Tak ja.
Co?
<laughs>
Nie. Po pierwsze, nie macie na tym, tym.
Jestem.
Nie widać mnie, bo po drugie ma zasłoniętą kamerkę. To już nie...
Dobra.
To już jak kłamiesz. No!
Budi.
Kochani, yy, ja z przyjaciółeczką, jajeczkiem Maja bez lewego jaja.
Patrz, jak spróbowała wejść.
Mów kiedy ten. Marysia, to musi być szybka akcja. No to jakaś czarnuszka.
Cześć, cześć nowi oglądacze. Jak chcecie z nami zagrać, to możecie, macie w opisie nasze nazwy i dodajcie nas do znajomych.
Tak, oczywiście i y, my was szybko dodamy. Widziałaś to?
Aha. Live będzie trwał tak do dwudziestej.
Nie.
Do dwudziestej drugiej pięćdziesiąt.
Tak myślimy, ponieważ jajko nie może za długo gnić. Kochani, przez takie jajko nie będzie już dobre na obiadek.
Kochani, y, z, zalecam wam polecić nasz, nas. Halo, dlaczego nie umiem się ruszyć? O. Live'y będą tak no raz w tygodniu na pewno.
Tak, tak, filmy będą coraz częściej oczywiście. My tutaj z grupą, y, bo zatrudniliśmy sobie yy, pracowników. Mam na myśli Marysię.
Mamy już jeden film e, zrobiony, tylko jeszcze nie wrzucony.
No chyba nie. Marysia, adios. O, patrz, ile ja przeskoczyłam. Ej, Marysia, my, ja, ja, ja. Marysia, jestem ciebie dumna.
Nadia! Stopping.
Misiaczku, musisz mi tam dać coś, bo ja tu nie mogę przejść. Idzie sobie tutaj jajuszko, jeszcze nic jakby ogółem nie mamy.
Nadia, bo ja spadnę.
Jak to? Stój, a co tam jest dalej? To stój!
Czekaj, ja wiem, co zrobić.
No żebyś nie zginęła, ino. Tylko musisz tam na dół spać, mi się wydaje.
Nie, poczekaj.
Czy ktoś dołączył? Nikt nie dołączył, kochani. Musisz nacisnąć przycisk...
Patrz.
O, powyżej.
Patrz. I poczekaj, nie skacz. No Nadia!
A!
Ale możesz wejść.
Serio nie zauważyłam. To był taki żarcik, jak...
Ja jako jako sobie lepiej radzę niż ty.
Cicho bądź lasu czyta. Au. No zostań tam, jajko.
Nadia! Ja teraz się czytać. Nie jest żadna raz czyta, bo sobie zrobiłam, kochanie, na na make-up.
No i co?
Poczekaj.
No to,
Muszę, bo mam tu drugi przycisk.
no to powiedz mi, żebym się może odsunęła, kochana.
No jestem i co, gówniarzu?
Poczekaj, teraz ja muszę...
Marysia, nigdy nie byłam z ciebie tak dumna. Jestem dumną matką.
Nowych widzów oglądających naszego live'a, to y, gramy teraz w jajko i y, nasze nazwy są w opisie.
Stop, jak ja tu mam wejść? Tędy?
I nasze nazwy nie ma w, opis, w opisie.
Jak to wpisywałam?
Idź do tyłu, ja wiem, gdzie trzeba iść.
Tędy, ale ja ci stłukę raczej.
Nie tędy, idź do tyłu. Tutaj jest, bo tutaj jest taka, taka ten. Albo nie, tamtędy jednak.
Marysia, przecież my się tu... Oh, jeden na milion.
Niestety nie umiemy włączyć komentarzy, bo jesteśmy tutaj nowi na tej... No, oglądamy filmy na platformie, ale nie, nigdy nie robiliśmy takich transmisji.
Marysia, jestem z nas dumna. Girl power.
To jest zamiana?
Chyba ta.
Nie, bo ja się boję.
To możemy znów zmienić.
Chyba idziemy.
Marysia, ty nas zabijesz. Kochani, kto dołączył? Nikt. Bo w pani coś pokazuje.
Nadia, nie zabij mnie, nie gramy już w to.
Kochani, jak widzicie, bo w pani coś ci pokazuje ten yy, na informatyce. Tutaj, kochani, macie aplikację YouTube, Excel, PowerPoint. Tutaj macie, tu macie, tu macie PowerPointa i robicie takie fajne coś.
Jeszcze muszę iść się wykąpać, muszę zmyć makijaż, muszę... Ja to skończę o pierwszej w nocy. Poczekaj, yy, prowadź live'a sama i zagraj coś, a ja idę po piciu. I gadaj coś do nich, do naszych kochanych widzów.
Ja jakby coś nie oglądam.
Sprawdzamy. Jeden widz, okej. Ja nie chcę, nie oglądam. Dwa widza, omega. Hejka. Ogólnie gramy sobie w Robloxa, więc jeśli chcecie dołączyć, to możemy podać wam w opisie jest nick, a jeśli nie, yy, hmm, nie umiem włączyć komentarzy, więc mogę ci podać nick. Ok. Mój nick. Proszę. Sobie tutaj wpisz mój nick. Jeśli chcesz z nami zagrać, to jest mój nick. Nie wiem, czy nas dalej oglądasz, więc nie wiem, sobie to zapisz. Tam trzydzieści sekund ci dam, bo nie wiem, bo nie wiem, bo nie wiem, jak tu komentarze wpisać. I jakbyś chciał, to po prostu ci tutaj je. Kto mnie obserwuje? A ja kogo obserwujący? Napiszemy do niego. Dobra, mam nadzieję, że już zapisaliście. Jeśli nie, to yy, podam wam. O, wyszliście, okej. Jest. Miałam widza.
Witam nowych moich kochanych. Jak się toczy nasza kochana... A co, ktoś się dodał do znajomych?
Nie.
W co teraz gramy?
Y, gramy w Alpijskie i Klarach. Ej, bierzemy ten. Nie. Bierzemy ten fridge.
Kochani, to jest nasza ostatnia gra. Jeżeli dołączycie i dodacie nas do znajomych, to będzie jeszcze jedna gra.
Marysia, ja zjeżdżam.
To poczekaj!
Marysia, to jest tak ekstremalne. Marysia, to jest za bardzo ekstremalne dla takich małych dzieci jak ty. Marysia, wjeżdżam z i...
Ktoś nas... Og- A to ty oglądasz nas?
Nie.
Jak to nie?
Nie, nie oglądam nas.
Ale teraz ty żartujesz, czy nie?
Nie, nie żartuję, nie oglądam nas.
O, mogę, to ktoś nas ogląda. Hejka. Yy,
Hejka, y, nasz nowy widzu.
Nie wiem, czy nas chcesz dodać, więc jeśli chcesz nas dodać, to ci podam po prostu nick. Yy, dawaj lollipop. Yy, ja mam nazwę Sky sześć siedem sześć osiem cztery. S K Y sześć siedem sześć osiem cztery. Yy, teraz sobie gramy w takie alpejskie autka. Znaczy, to nie jest autko trochę, bo jestem w lodówce. Ale możemy coś innego zagrać, jeśli to jest nudne po prostu. Yy, możesz nas dodać? Nie wiem, jak tu włączyć komentarze, więc ci jeszcze raz powtórzę po prostu. Sky
Jest ta osoba?
S K Y sześć siedem sześć osiem cztery. O, nie ma.
Ło, ale zjeżdżalnia.
Rel. Jak skibidi, skibidi toilet. Skibidi, skibidi toilet. Ej, jestem...
Live ogólnie, jak ktoś nas...
Przeszłam to.
Co?
Przeszłam to.
Jak ogólnie ktoś nas ogląda, to live będą tak e, raz w tygodniu, jak będzie dobrze szło, jak nie, to niestety z tego zrezygnujemy, bo to nie ma sensu.
Kochani, bo...
Może będziemy e, robić transmisję na TikToku, jak będzie duża...
Nie, na TikToku nie. Patrzcie, ja tu jestem Frozenem. Ponieważ przeszłam ten ekstremalny parkour i się kręcę. I teraz mogę spadać. I nie trafiłam do basenu, to teraz trafię. O, nie trafiłam. Ale jednak chcę iść tu, kochani, więc idę tędy i zdobywam. I o nie, spadam.
Ej, jak nie jesteście na przykład z gry Roblox, to możecie dawać nowe propozycje pod naszymi filmikami.
Marysia, gdzie jesteś?
Jestem, nie wiem gdzie. O, widzę cię. No jedź, typie.
To jesteś ty?
Oglądam nasz... No, y, jak jest ktoś nowy, teraz dołączył, to ten...
A, a widzisz takie niebieskie za mną?
A co?
Widzisz takie niebieskie za mną?
Nie.
Aha.
Wejdź do tego auta, bo mnie te auto wkurza.
Ok.
Jak mamy kogoś nowego, to teraz gramy akurat w autka i możecie nas dodać. Nasze nazwy to Sky, Sky coś tam.
Sky sześć siedem sześć osiem cztery. Niestety nie...
A moja nazwa to Wojtek Gola osiemdziesiąt trzy w dużej.
Chodź na spawna. Razem sobie pojedziemy.
Bo ja to dalej mam.
Chodź.
O, zobacz, czy ktoś nas ogląda. Moja mama ogląda mecz i ten taki, kurde, ja
Marsza, czemu nie jedziemy?
<laughs> ja to zrobiłam. No jedź!
No ale ja naciskam wy i nie działa.
Push masz naciskać.
Co?
Push masz naciskać, naciskać.
Co?
Push!
Push?
No, no i zobacz, czy ktoś nas ogląda.
Nie no, kończymy, nikt nas nie ogląda.
Dobra, zostawię jeszcze te dwie minuty i sobie kończymy.
Nie.
No dwie minuty.